Nowenna pompejańska, inaczej nowenna nie do odparcia. Modlitwa, dzięki której nasza mama wyprasza niesamowite łaski u swego syna. Ksiądz Glas mówił o trzech najmocniejszych modlitwach na najgorsze przypadki tak naprawdę. Właśnie nowenna pompejańska, nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły i koronka do krwawych łez Matki Bożej. Szatan nie cierpi tych modlitw, uwierzcie mi. Wszystko zrobi, żebyś tej modlitwy nie odmówił, bo wie, jakie cuda będą się działy w twoim życiu. Jestem żywym przykładem tego, że nowenna pompejańska jest niesamowita. Byłam wielką grzesznicą dzięki temu, że rozpoczęłam i skończyłam swoją pierwszą nowennę pompejańską, bo ktoś mi o niej powiedział, zmieniło się całe moje życie i dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem. Moje świadectwo możecie przeczytać na www.wojowniczkaniepokalanej.pl, zakładka wiara, na samym dole świadectwo. Tę nowennę odmawia się przez 54 dni. Część błagalna trwa 27 dni i część dziękczynna trwa 27 dni. W tym czasie odmawia się trzy części różańca. Radosną, bolesną i chwalebną. Można sobie to rozłożyć na cały dzień. Matka Boża obiecuje, że to, o co prosi się, bo trzeba tam dać jedną intencję na całą tę nowennę pompejańską, złożyć ją w ręce Maryi, a ona tę łaskę wyprosi. Dlatego nowenna nie do odparcia. Jak sobie w internet wpiszecie świadectwa nowenny pompejańskiej, zobaczycie. Niesamowite cuda się dzieją. Od uzdrowień duchowych, po uzdrowienia fizyczne, po ogarnięcie wszelkich naprawdę trudnych spraw dzięki pomocy Maryi, której syn niczego nie odmówi. Nasz Pan Jezus, ukochany Pan, niczego nie potrafi odmówić swojej matce, jeśli to oczywiście jest zgodne z wolą Bożą, bo wszystkie łaski, które otrzymujemy od Pana Boga także za pośrednictwem Niepokalanej, a to jest najskuteczniejsze, to one muszą być zgodne z wolą Bożą, bo Pan Bóg nie da nam czegoś, co nie będzie dobre dla naszego zbawienia. Da nam tylko to, co nam się do naszego zbawienia przyda. Więc jak będziemy prosić, szczególnie przez Niepokalaną, tak jak mówiłam, ma względy u swego Syna, otrzymamy, jeśli to jest zgodne z wolą Bożą i do zbawienia będzie nam koniecznie potrzebne. Pamiętajcie, nie ma niewysłuchanych modlitw. Jeżeli coś się nie wydarzy, bo to nie znaczy, że Pan Bóg nas nie wysłuchał, tylko że albo to, o co prosiliśmy, nie było dla nas dobre, a w zamian za to dostaniemy inne wspaniałe łaski.